Jestem na ulicy Łaskowej, czy też jak kto woli na drodze wojewódzkiej siedemset dziewięćdziesiąt, drodze, na której mamy remont tutaj na odcinku od ulicy Koksowniczo-, Koksowniczej, którą właśnie mijam, do ulicy Białej Przemszy. Mi się udało jeszcze przejechać na zielonym świetle. No cóż, no na tą chwilę z tego co widzę tutaj nic się nie dzieje. Świąteczna przerwa pewnie. Tak więc no całkiem fajne warunki, powiem szczerze, pracy, jakieś dwa miesiące opóźnienia przy zaczęciu prac, przerwa świąteczna, pomimo tego, że tutaj nagrywam w dniu, w dniu roboczym, a więc prace powinny się były, były toczyć, bo rozumiem, że w same święta się one, się one nie toczą, nie wymagam tego od nikogo. Ale już dzień roboczy, po świętach, przed świętami, pomiędzy świętami praca powinna tutaj iść. No niestety praca stoi. Miejmy nadzieję, że to nie będzie miało wpływu na termin oddania, czy też termin ukończenia całości prac na tej drodze. Natomiast myślę, że to jest jeśli jeden z ostatnich, a może nawet i ostatni na ten rok przejazd tędy, tak więc dotychczas, mimo że to już około trzech miesięcy te prace tutaj trwać powinny, zrobione jest niewiele.